Hej, więc tak jak w tytule, dzisiaj 10 proponowanych modeli na 10. miesiąc roku. Nie wiem, być może ktoś z Was ma teraz urodziny, imieniny, jakąś inną okazję, wyjazd i chce dopiero teraz kupić dechę, albo czekał na okazję posezonową. No niestety teraz nam pogoda nie dopisuje i raczej nie zalecałabym rozpoczynania pływania w tym momencie. Będę pokazywać po kolei oferty z różnych sklepów. Nie będzie to tym razem podzielone względem ceny, ponieważ wszystkie ceny są dość porównywalne. No i korzystając z okazji, chciałabym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które wsparły mnie na Buy Coffee Tu w ostatnim czasie. Dzięki Wam udało mi się zakupić mój własny mikrofon, stąd te filmiki zaczęły pojawiać się trochę częściej, nie muszę od nikogo pożyczać sprzętu, no i myślę, że są w całkiem dobrej jakości. Nie przedłużając, zapraszam. A więc pierwsza deska, którą mogę Wam zaproponować, już ją pewnie widzieliście w moich wcześniejszych filmikach, to Aquatone Wave 10.6. Kosztuje 940 zł i jest to jedyna deska, którą znalazłam w okazyjnej cenie z Decathlonu. Będzie ona fajna dla drobnych dorosłych lub dla młodzieży. Mega uniwersalna. W ogóle deski z tej serii Wave Aquatone'a producent sygnuje jako deski na ciężki teren, deski, na których można pływać na morzu, dlatego właśnie mają taki jajowaty, dość krótki kształt, żeby nadawały się na fale. 940 zł uważam super cena, spoko decha. Również jej wersja dziecięca, dziesiątka, ale ona akurat kosztuje 1000 zł. Uważam, że to nie jest warte. Dechy dziecięce można znaleźć w o wiele lepszych cenach. Kolejna stronka, którą Wam tutaj mogę zaproponować i pokazać, to Superwear. Na niej akurat mam tutaj trzy modele do zaproponowania. Pierwsza to będzie SUP Super 10.6 Light 2024. Mega, mega popularny model od polskiej marki. Tutaj jest też nawet tańszy niż na stronie producenta. Czasami widywałam je po 999 zł. Tutaj jest po 1104, widzę, więc nie ma źle. Na UONE jest teraz po 1300 mniej więcej. Jest on w zestawie kajakowym. Naprawdę, naprawdę fajna opcja jako taka deska rekreacyjna. Możecie zauważyć, naprawdę mają też fajne akcesoria, że to jest duża zaleta właśnie tej marki. Aquatone Wave Plus 12. Cena 1389. Tak jak z tym wcześniejszym Wave'em z Decathlona. Znowu tutaj to jest decha taka kształtem jajowata, nadająca się rzekomo na każdy teren, szeroka, bardzo stabilna, szczególnie polecana na fale. Myślę, że to będzie naprawdę fajny model dla dużego dorosłego, ewentualnie jako deska rodzinna. Naprawdę dobra cena, deska jest Nowa, posiada cały zestaw akcesoriów. Naprawdę nie ma się czego doczepić, a dodatkowo moim zdaniem ma naprawdę przepiękny design. Aquatone Haze 11.4 za 1300 zł. Jak widać, jest to decha taka, bym powiedziała, hybrydowa. Ma trochę cech touringa, ma trochę cech allrounda. Jest ona ścięta, jest ona długa, ale jednocześnie jest w miarę szeroka. Myślę, że najbardziej sprawdzi się dla osób, które chcą potestować różne rodzaje pływania. No i jednocześnie nie są jeszcze przekonane do touringa typowego, który jest wąziutki. Jeszcze jedna fajna rzecz odnośnie tej dechy. Ma bardzo malutki plecaczek, on ma 78 litrów. Zazwyczaj dechy mają plecaki po 120 około. Także jeśli planujecie z nią podróżować samolotem, nie macie miejsca w domu, ewentualnie przemieszczacie się z dechą komunikacją miejską, myślę, że to będzie super opcja, zwłaszcza w takiej cenie. Jedynie nie wiem, jak będzie ze składaniem, bo myślę, że może być trochę uciążliwe, żeby zrobić Tetrisa do tak małej torby. Aquatone Flame 12.6. No i tutaj myślę, możemy ją zaliczyć już do klasycznych touringów. Ma bardzo ładny design, jest też jedną z droższych desek w dzisiejszym zestawieniu, ale nadal uważam, że jest to niesamowicie dobra cena jak za dechę. Jest to nieużywany zwrot od klienta, jedynie co to posiada uszkodzony karton, no ale umówmy się, kto się będzie przejmował kartonem. Myślę, że idealnie sprawdzi się dla początkujących lub średnio zaawansowanych na długie dystanse. Nie jest mega wąska jak standardowe touringi typu 75-76 cm, ma 81 cm szerokości. Także myślę, że będzie do tego celu naprawdę fajna. No i sklep, na którym to mamy, to aquamarinaisup.pl. Kolejna decha z aquamariny isup.pl to SUP Astron Venus 10.8. Zakwalifikowałabym go jako allrounda. Jest bardzo okrąglutki, szeroki, będzie super na początek i mocno uniwersalny. Maksymalne obciążenie to 120 kg, więc uważam, że będzie fajny dla jednej większej osoby dorosłej lub do pływania w dwie lżejsze, aczkolwiek tak naprawdę dla nastolatków też na spokojnie ta decha się sprawdzi. Kolejna decha jest w bardzo atrakcyjnej cenie, ale już akurat decyzję mocno pozostawiam Wam. Ale jest to naprawdę mega, mega dobra okazja. Tutaj mamy Aquamarine Hyper 12.6. Jak widać, jest to typowy touring taki w kształcie łezki 12.6. No, a skoro taka niska cena, to musi być jakiś haczyk, nie? Więc jest to deska używana, uszkodzona, ale już naprawiona. Ma tutaj łatkę, ma również tutaj łatkę. Jest sprawdzona pod kątem szczelności.
Haczyk wygląda tak, że nie ma na ten produkt gwarancji. No ale standardowa cena takiej dechy to około rzeczywiście 2,5, 2700. Tutaj ona kosztowała 1099, a teraz jest już za 7 stówek. Decha jest sprzedawana w zestawie, więc szczerze uważam, że nawet jeśli się zepsuje, no to dużą część tej ceny pokryją nam akcesoria z zestawu. Bo umówmy się, sama pompka, wiosło to są już koszta typu kilkuset złotych. Także uważam, że dla osoby, która chce spróbować właśnie touringu, naprawdę świetnie się nada. No ewentualnie ma możliwości majsterkowania, umie ogarniać jakieś takie małe usterki, też myślę, że to będzie dobra opcja. Sama zastanawiam się, czy by jej nie kupić, bo kurczę, cena jest zawrotnie niska. Teraz przechodzimy na stronkę CampSup. Tutaj mamy Aquamarine Beast 10.6, 1400 zł. Deska jest nowa, z całym zestawem i osprzętem. No co ja powiem, 10.6 to jest taki najbardziej uniwersalny rozmiar desek. Sprawdzi się dla średniego wzrostu dorosłych, młodzieży, no dla dzieciaków w sumie też myślę dałoby radę. Nie będzie to decha rodzinna, wiadomo, aczkolwiek na ścisk myślę w dwie lżejsze osoby też się popłynie. Bardzo dobrej jakości, poprawny, fajny model. Myślę, że ktokolwiek go kupi, się nie zawiedzie. Decha, o której też już kiedyś wspominałam, to F2 Stereo 11.5. Chodzi mi konkretnie o tą wersję 11.5. Tutaj mamy ją za 1300 zł. Uważam, że to jest idealna decha na rozpoczęcie pływania na desce, ponieważ jest duża, opływowa, szeroka, także będzie bardzo stabilna. Ma 83 cm szerokości, 11,5 długości, 15 grubości, jeśli dobrze pamiętam. Także naprawdę, jeśli nie jesteście jakoś mocno sportowi, a chcecie zacząć lub dać dechy bardzo, bardzo mocno rekreacyjnie, myślę, że możecie w taki model celować. I ostatnia decha, czyli decha ze sklepu wiosłujcie.pl, to Gladiator Origin 10.8, 1489 zł. No i co ja powiem, Gladiator to jest jedna z topowych firm produkujących dechy SUP. To jest jeden z ich bardziej budżetowych modeli, aczkolwiek nadal bardzo dobrej jakości. Uważam, że to będzie fajna, uniwersalna decha, tak naprawdę na każdy teren.
Uważam, że to jest świetna propozycja do tego, żeby, mówiąc wprost, liznąć tego sportu i przekonać się, w którą stronę pójdę. Decha jest opływowa, nie będzie jakaś szybka, będzie bardzo stabilna. Także myślę, że dla początkujących będzie to świetna opcja. Dodatkowo ma tutaj wiosło kajakowe, także jeśli ktoś będzie chciał pływać na siedząco, też już ma dodatkowy koszt z głowy. To wszystko na dziś. Jeśli jednak nadal nie jesteście zdecydowani na konkretny model, może szukacie czegoś innego, macie inne oczekiwania, serdecznie zapraszam Was na mój portal BuyCoffee2, gdzie oferuję personalny dobór deski na podstawie formularza. Osoby, które są zainteresowane wsparciem mojego kanału, dalszym jego rozwojem, również zachęcam do zostawiania tam datków. To wszystko na dziś. Miłego supowania!